Cześć, podróżniku dawnych legend. Jeśli tu jesteś, to znaczy, że uwielbiasz starożytne tajemnice i historie, które wywołują dreszcze na plecach. Dziś zanurzymy się w mroczne sekrety mitologii słowiańskiej, gdzie niespokojne duchy i mściwi bogowie przecinali ścieżki śmiertelników. Przygotuj się na poznanie trzech przerażających legend. Ach, i zanim zaczniemy, nie zapomnij zasubskrybować kanału. Dzięki temu nie ominie cię żadna z naszych przygód po mitologiach świata. Duch nocy, tajemnica rusałki. W pewnej dawnej wiosce, otoczonej gęstymi lasami i krętymi rzekami, wiatr zawsze szeptał sekrety. Mieszkańcy żyli w strachu przed cichymi nocami, gdy jedynie delikatny szum płynącej wody przerywał ponurą ciszę. Wierzono tam w istnienie rusałki, kobiecego ducha, który wędrował wzdłuż brzegów rzek, czekając na tych, którzy zbliżyli się zbyt blisko. Ale legenda nie zaczyna się jak opowieść grozy. Zaczyna się od młodej dziewczyny imieniem Milena, znanej w swojej wiosce z promiennej urody i delikatnego uśmiechu. Była osobą, której obecność sprawiała wrażenie, jakby kwiaty kwitły tylko na jej widok. Serce Mileny należało do Iwana, młodego rybaka. Obiecali sobie wieczną miłość, spacerując razem wzdłuż brzegów rzeki i szepcząc obietnice w blasku księżyca. Jednak los nie zawsze jest łaskawy. Pewnego dnia Iwan wyruszył na targ do odległego miasta, obiecując rychły powrót. Milena czekała na niego miesiącami, siedząc nad brzegiem rzeki, gdzie zwykle się spotykali. Ale Iwan nigdy nie wrócił. Nie wiedziała, że podczas swojej podróży zakochał się w innej kobiecie. Gdy Milena dowiedziała się prawdy od posłańca, jej serce pękło jak lustro roztrzaskane o ziemię. Zrozpaczona pobiegła nad rzekę, gdzie przysięgali sobie miłość i płacząc powoli weszła w głębokie wody. Prąd porwał jej ciało, ale jej dusza nie zaznała spokoju. Tej nocy mieszkańcy wioski usłyszeli dziwny szmer dochodzący z rzeki, jakby sama woda łkała. Tak narodziła się rusałka. Powrót rusałki. Śmiertelna pokusa, przemiana Mileny była całkowita. Teraz jego skóra była blada jak światło księżyca, a długie, zaczarowane włosy tańczyły w wodzie. Oczy niegdyś pełne miłości teraz lśniły mieszanką bólu i zemsty. Mówiono, że wędrowała nocami po brzegach rzeki, przyciągając nieostrożnych mężczyzn swoją hipnotyzującą urodą i melodyjnym głosem. Ale krył się w tym sekret. Ci, którzy odpowiedzieli na jej wezwanie, nigdy nie wracali. Rybacy znali tę historię, ale nie wszyscy w nią wierzyli. Aż do czasu, gdy młody Łukasz, uparty myśliwy, wyśmiał przesądy wioski. Pewnej letniej nocy, gdy lekki wiatr szeptał w lesie, postanowił wybrać się nad rzekę. Nie boję się duchów smutnych kobiet, powiedział z śmiechem, podczas gdy jego przyjaciele obserwowali go z niepokojem. Gdy dotarł na brzeg rzeki, cienka mgła unosiła się nad powierzchnią wody, a pełnia księżyca rzucała srebrne światło na okolice. I wtedy ją zobaczył. Siedziała na skale, kobieta o nieopisanej urodzie, czesząca mokre włosy palcami.
Jej głos, delikatny jak zapomniana melodia, zawołał go. Zgubiłeś się, podróżniku? Zapytała. Łukasz oczarowany podszedł do niej, ignorując zimny dreszcz, który przeszył jego skórę. Kiedy się zbliżył, rusałka uśmiechnęła się, ale nie był to uśmiech powitania. To był uśmiech kogoś, kto wie, co się wydarzy. Jednym subtelnym gestem przyciągnęła Łukasza do rzeki. Próbował krzyczeć, ale lodowata woda wypełniła jego płuca. Wszystko, co po nim zostało, to dźwięk fal delikatnie uderzających o brzeg. Klątwa i ochrona mieszkańców ciała mężczyzn, których zabierała rusałka, były odnajdywane w rzece. Ale wioska wiedziała, że ona tam jest. Następnego ranka, gdy przyjaciele Łukasza nie mogli go znaleźć, zrozumieli, co się stało. Strach ogarnął wioskę, a starszyzna postanowiła działać. Mądra kobieta imieniem Baba Nadia, znająca dawne sekrety, powiedziała mieszkańcom, że jedynym sposobem na uniknięcie rusałki jest wieszanie czerwonych wstążek na drzewach w pobliżu rzeki. Czerwony symbolizuje życie, wyjaśniła. A rusałki nienawidzą tego, czego same nie mogą już mieć. W ten sposób mieszkańcy wypełnili brzegi rzeki czerwonymi wstążkami, przywiązując je do niskich gałęzi i pni drzew. Przez pewien czas wioska zaznała spokoju. Nikt więcej nie znikał w noce pełni księżyca, a rusałka zdawała się zniknąć. Ale legenda głosi, że nigdy nie odeszła naprawdę. Gdy wstążki traciły kolor lub rozwiewały się na wietrze, niebezpieczeństwo powracało. Niektórzy mówią, że w mglistą noc nadal można usłyszeć cichy płacz kobiety odbijający się echem od brzegów. A ci, którzy odważą się podejść zbyt blisko, cóż, być może sami staną się częścią legendy. Jeśli kiedyś będziesz przechodzić obok rzeki w cichą noc i usłyszysz słodki głos wołający twoje imię, pamiętaj, nie każde zaproszenie jest tym, czym się wydaje. Czernobog, Bóg ciemności i przeklęte przeznaczenie. Dawno, dawno temu na mroźnych ziemiach starożytnej Słowiańszczyzny, gdzie zimy były tak surowe, że nawet wiatr zdawał się przenosić mroczne tajemnice, wierzono w siły wykraczające poza nasze zrozumienie. Lud żył w delikatnej równowadze między światłem a ciemnością, między dobrem a złem, między bogami ochronnymi a bogami niszczycielskimi. A spośród tych przeciwstawnych sił żadne imię nie budziło większego strachu niż Czernobog, Bóg ciemności. Legenda mówi, że Czernobóg był uosobieniem wszystkiego, co szło nie tak w życiu. Przynosił pecha, choroby, nieurodzaje, a nawet rodzinne tragedie. Jego obecność kojarzono z bezgwiezdnymi nocami, nagłymi burzami i okresami, kiedy życie zdawało się pogrążone w chaosie. Ale nie działał bez powodu. Czernobóg nie tylko szerzył niepokój, gdziekolwiek się pojawił. Wystawiał na próbę tych, którzy odważyli się lekceważyć święte rytuały lub zapominali o roli ciemności w życiu. W końcu, jak wierzyli Słowianie, bez ciemności światło nie mogłoby być docenione. Wioska i zignorowana przepowiednia w małej wiosce otoczonej gęstymi lasami mieszkańcy wiedli proste, lecz dostatnie życie.
Sadzili złote łany pszenicy, które kołysały się na wietrze, i hodowali zdrowe zwierzęta. Wioska prosperowała pod ochroną Białoboża, Boga światła i nadziei. Jednak wszyscy wiedzieli, że dobrobyt ten wiązał się z warunkiem przestrzegania odwiecznych rytuałów podczas przesilenia zimowego. Był to pradawny i święty rytuał, podczas którego ofiary z chleba i wina składano na prowizorycznych ołtarzach wokół wioski, prosząc bogów o ochronę przed ciemnością. Jednak tego roku coś się zmieniło. Młody przywódca, zbyt pewny sukcesów wioski, postanowił zignorować rytuał. Nie potrzebujemy już tych przesądów, powiedział. Nasze plony są obfite, zwierzęta zdrowe. Nie musimy składać ofiar dawnym bogom. Starszyzna protestowała, ale młody przywódca nie ustąpił. I tak w noc przesilenia, gdy niebo powinno rozświetlać światło ognisk i modlitw, wioska pogrążyła się w ciszy. Nie było ofiar, nie było ceremonii. Jak ostrzeżenie zimny wiatr przestał wiać, a powietrze stało się ciężkie i nieruchome. To była cisza przed burzą. Gniew Czernoboga, cicha klątwa przez pierwsze dni nic nie wydawało się niepokojące. Słońce wciąż świeciło w ciągu dnia, a dzieci biegały po polach. Ale potem powoli wszystko zaczęło się zmieniać. Najpierw plony, wcześniej tak bujne, zaczęły więdnąć bez wyraźnej przyczyny. Liście żółkły i rozpadały się przy dotyku. Zwierzęta, wcześniej zdrowe, zaczęły chorować. Mleko krów szybko kwaśniało, a jajka kur były puste lub pęknięte od środka. To, co naprawdę przeraziło mieszkańców, to choroba, która zaczęła się rozprzestrzeniać wśród ludzi. Zaczęło się od lekkiej gorączki, ale wkrótce nawet najsilniejsi nie mogli wstać z łóżek. Matki płakały przy swoich chorych dzieciach, a starcy bezsilni modlili się do każdego Boga, który jeszcze ich słuchał. Wkrótce w snach ludzi zaczęła się pojawiać mroczna postać Czernoboga, uśmiechająca się z ostrymi zębami i oczami świecącymi jak żar. W koszmarach kroczył powoli ulicami wioski, dotykając drzwi czarnymi, długimi palcami, jakby wybierał swoje ofiary. Wioskę ogarnął strach, a młody przywódca, który zignorował rytuał, znalazł się odizolowany, nawet jego dawni sojusznicy się go bali. To gniew Czernoboga, mówili starsi, i nie spocznie, dopóki nie zapłacimy za naszą zuchwałość. Szaman i rytuał odkupienia. Gdy wydawało się, że wioska jest skazana na zagładę, wezwano starego szamana, który żył na uboczu w lesie. Był to człowiek o długiej brodzie i przenikliwych oczach, znający starożytne sekrety i mówiący językiem bogów. Szaman uważnie wysłuchał relacji mieszkańców i pokręcił głową. Zachwialiście równowagę, powiedział. Aby ją przywrócić, potrzebujemy potężnego rytuału. Rytuał miał zostać przeprowadzony w najdłuższą noc roku, kiedy ciemność panowała niepodzielnie. Na środku wioski rozpalono wielkie ognisko, a każdy mieszkaniec miał przynieść kawałek chleba i kroplę własnej krwi jako ofiarę.
Szaman ubrany w szaty z futer zaczął intonować pieśni w starożytnym języku, prosząc Czernoboga o przyjęcie ofiary i uwolnienie wioski od klątwy. Gdy ogień tańczył, a cienie wydłużały się na ziemi, powrócił lodowaty wiatr. Ale tym razem nie niósł śmierci, lecz zmianę. Mieszkańcy czuli obecność czegoś potężnego, jakby sama ciemność ich obserwowała. Kiedy ostatnie słowa pieśni wybrzmiały, ogień wystrzelił w górę błękitnym płomieniem, po czym nagle zgasł. Zapanowała głęboka cisza, a mieszkańcy czekali. Następnego ranka słońce wzeszło jaśniejsze niż kiedykolwiek. Zielone liście zaczęły wyrastać na polach, zwierzęta powstały zdrowe, a nawet chore dzieci odzyskały rumieńce na twarzach. Klątwa została przełamana, ale mieszkańcy już nigdy nie zapomnieli tej lekcji. Dziedzictwo Czernoboga, choć wioska została uratowana, strach przed Czernobogiem nigdy nie zniknął. Co roku podczas przesilenia zimowego odprawiali rytuał z większą gorliwością niż kiedykolwiek, zostawiając bogom hojne ofiary. A nawet dziś ci, którzy mieszkają w najodleglejszych zakątkach Europy Wschodniej, wciąż pamiętają legendę o Czernobogu. Jeśli kiedyś usłyszysz, że wiatr dziwnie szumi w zimową noc albo ciemność wydaje się cięższa niż zwykle, pamiętaj, ciemność nie znika. Ona jedynie czeka na odpowiedni moment, by znów dać o sobie znać. Pakt z domowojem. Strażnik domu. W odległej wiosce, gdzie zimowe noce były długie, a wiatr wył przez szczeliny w drzwiach, każdy dom skrywał tajemnicę. Nie było to coś, o czym mówiło się otwarcie, ale wszyscy mieszkańcy wiedzieli, że dom to nie tylko drewno i cegły. W środku krył się duch, starożytny, kapryśny strażnik zwany domowojem. Nie był potworem ani duchem zmarłych, lecz tajemniczym opiekunem, który mógł przynieść dostatek lub chaos, zależnie od tego, jak był traktowany. Domowoj, strażnik czy ukryte zagrożenie. Mówi się, że domowoj przybiera postać małego, włochatego starca z długą, potarganą brodą. Jego oczy lśnią w ciemności jak u kota, a szorstkie dłonie przypominają fakturę suchych gałęzi. Rzadko pozwalał się zobaczyć. Zamiast tego objawiał swoją obecność w subtelny sposób. Skrzypieniem desek podłogowych w nocy, delikatnym pociągnięciem kołdry podczas snu lub odgłosem garnków brzęczących w kuchni. Choć nikt tam nie przebywał. Jednak domowoj nie był z natury zagrożeniem. Wręcz przeciwnie, był opiekuńczym duchem domowym, który zapewniał domowi dobrobyt, pełną spiżarnię i spokój rodzinny. Był jednak jeden warunek. Musiał być traktowany z szacunkiem. Ci, którzy zaniedbali jego potrzeby lub, co gorsza, go obrazili, szybko poznawali, jak wygląda jego gniew. Nowa mieszkanka i zgubne zapomnienie. Pewna opowieść mówi o Jelenie, młodej kobiecie, która po ślubie przeprowadziła się do domu męża w odległej wiosce. Dom był stary, zbudowany z solidnego drewna, miał małe okna i kominek, który cicho trzaskał w nocy. Pierwszego dnia, gdy rozpakowywała swoje rzeczy, teściowa dała jej poważne ostrzeżenie. Nie zapominaj zostawiać kawałka świeżego chleba i miski mleka w kącie przy kominku każdej nocy.
Tego oczekuje domowoj. Jeśli będzie zadowolony, będziesz miała dostatnie życie. Ale jeśli go zignorujesz, cóż, nie chcesz wiedzieć, co się stanie. Jelena uśmiechnęła się, uznając to za głupi przesąd starszych ludzi. Nie muszę karmić duchów, żeby być szczęśliwa, pomyślała. Przez pierwszy tydzień wszystko wydawało się w porządku. Dom był przytulny, mąż czuły, a noce spokojne. Nie zostawiała ofiar. W końcu po co tracić na to czas? Pierwsze oznaki ostrzeżenia wkrótce jednak zaczęły się dziać dziwne rzeczy. Najpierw mleko, które zostawiała w kuchni, kwaśniało przed świtem nawet w najchłodniejsze dni. Potem zaczęła słyszeć odgłosy na strychu, jakby coś małego biegało tam w nocy. Mąż mówił, że to pewnie szczury, ale Jelena czuła, że to coś więcej. Pewnego ranka, budząc się, znalazła swoje ubrania porozrzucane po całym pokoju, jakby ktoś czegoś w nich szukał. Zirytowana zrzuciła winę na przeciąg wchodzący przez szpary w oknach. Ale kiedy zeszła do kuchni, żeby przygotować śniadanie, zobaczyła, że chleb w piekarniku był kompletnie spalony, choć poprzedniego wieczoru ustawiła ogień prawidłowo. Wszystko wydawało się nie na miejscu. Trzeciej nocy, gdy próbowała zasnąć, poczuła lekkie pociągnięcie kołdry. Przerażona otworzyła oczy, ale nikogo nie zobaczyła. Słyszała jedynie cichy, chrapliwy szept, jakby ktoś bardzo stary próbował coś do niej powiedzieć. To wystarczyło, żeby wstała i pobiegła do kominka. Serce waliło jej jak młot, gdy zdecydowała się w końcu zostawić kawałek chleba i miskę mleka w kącie, tak jak radziła teściowa. Koszmar i ujawnienie prawdy, ale domowoj nie był duchem, który łatwo przebaczał, gdy został obrażony. Tej nocy Jelena miała niepokojący sen. Śniła o starcu, o błyszczących oczach i potarganej brodzie, który siedział na końcu jej łóżka i patrzył na nią z wyrazem dezaprobaty. Zignorowałaś mnie, powiedział szorstkim głosem. Chronię ten dom od pokoleń, a ty nie okazałaś mi należnego szacunku. Teraz nauczysz się w trudny sposób. Jelena obudziła się zlana potem z echem jego głosu w głowie. Otoczenie wokół niej wydawało się inne, ciężkie, jakby samo powietrze było zatrute obecnością ducha. Wiedziała, że musi działać szybko. Następnego ranka poszła do domu teściowej, prosząc o radę. Starsza kobieta spojrzała na nią surowo. Obraziłaś ducha domu. Teraz musisz złożyć specjalną ofiarę. Razem przygotowały wielką ucztę. Świeżo upieczony chleb, mleko, miód, a nawet kawałek solonego mięsa. Dar uważany za bardzo cenny. Wieczorem Jelena złożyła wszystko w kącie przy kominku i uklękła, prosząc domowoja o wybaczenie. Byłam głupia, powiedziała cicho. Proszę, przyjmij te ofiary i chroń mój dom. Powrót spokoju tej nocy Jelena spała głęboko, bez niepokojących snów. Rano, gdy poszła do kominka, zauważyła, że miska z mlekiem była pusta, a w chlebie znajdowały się małe ślady ugryzień.
Poczucie ulgi przepłynęło przez jej ciało, jakby ciężar został zdjęty z jej ramion. Od tego dnia Jelena nigdy więcej nie zapomniała o ofiarach dla domowoja. Noce stały się spokojne, a dom znów zaczął prosperować. Wiatr przestał wyć przez szczeliny, a dziwne hałasy zniknęły. Życie wróciło do normy, ale Jelena wiedziała, że domowoj zawsze tam jest, obserwuje, chroni i czeka na należny mu szacunek. Ostrzeżenie, które nigdy nie zostaje zapomniane, historia domowoja była przekazywana z pokolenia na pokolenie. Matki opowiadały ją dzieciom, a starsi przypominali młodym: nigdy nie zapominaj o zadowalaniu ducha domu. Domowoj może być twoim najlepszym przyjacielem albo najgorszym koszmarem. Więc następnym razem, gdy usłyszysz skrzypienie podłogi pod stopami lub poczujesz lekkie pociągnięcie kołdry podczas snu, pamiętaj, to może być domowoj sięgający po kawałek chleba i dobrze byłoby spełnić jego oczekiwania.